Cześć, z tej strony Jarek Poleca. Teraz chciałbym Wam zaproponować przejażdżkę po Allegro i po myjkach płyt winylowych. Zaczynamy. Na początek coś drogiego za ponad dwa tysiące złotych. No co my tutaj mamy? Jakąś cudowną maszynę ukrytą w tym prostokącie z metalu. A wszystko jest jakaś szczoteczka. Nie, ja bym tego nie kupował w ogóle. I drogo jak, jak, jak nie wiem. Drożyzna. Tutaj ultradźwięki. No to jest jakiś pomysł, naprawdę. Tu już widać, że to jest troszeczkę lepsze rozwiązanie. Może do jakiegoś profesjonalnego sklepu z winylami to ja bym to wtedy kupował. Ale nie do domu. Też fajna, ultradźwiękowa. To chyba nawet jest podobny model do poprzedniego. Bardzo fajna myjka. Muszę powiedzieć. Myjka własnej konstrukcji na fabrycznej elektronice. Reszta do wykona- to wykonanie własne. No patrzcie, jaki zdolny człowiek. Rewelacja. Przyjrzymy się dokładnie. Ktoś sam sobie wyprodukował coś takiego w domu. Rewelacja. No tak, pudełko jest drewniane. Super, naprawdę gratuluję. Czyli już mała fabryczkę można założyć i zarabiać na tym. I tutaj zaczynają się myjki do mycia winyli w normalnych cenach. Szczotki. No tu widać zresztą w środku szczotki są. Płyn odpowiedni. I wszystko działa jak trzeba. czterysta sześćdziesiąt pięć złotych. trzysta złotych. Zobaczymy. To już na użytek domowy. Przekrój. Też wszystko na, szcz- na szczotkach oparte.
Ale jeszcze myślę, te ultradźwięki najlepsze by były. trzysta złotych, trzysta siedemdziesiąt moduł. Ultradźwiękowa myjka do płyt winylowych. Moduł na. Uniwersalny moduł napędowy do myjki ultradźwiękowej. Ultradźwiękowej. Dobra, co dalej? Coraz taniej, coraz taniej. O, i tu już dla takiego małego melomana naprawdę bardzo fajna myjeczka, kurczę, za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Rewelacja, powiem wam. Pod każdą strzechę. Do każdego domu. No nie, fajnie, fajnie, fajnie. Zestaw do czyszczenia płyt winyl-, winylowych. Jeszcze sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I co, jak to działa? Szczotki? A, widzę szczotki. Ale to jeszcze musi być płyn wtedy. A ja zabieram się, o tutaj, do nakręcenia filmu o myciu płyt winylowych. Gdzie? W domu. Tak, tak. W domu, w domu. Pły-, myć płyty. Ja myję płyty w domu. Sam płyn, no prawie stówkę. Wałek myjka Pixel do czyszczenia płyt winylowych. Czyli do kurzu zbierania. Ja myślę, że tańszy odpowiednik to będzie... Jest odpowiednik tańszy, tylko bym musiał właśnie nazwę znaleźć, jak do czyszczenia ubrań, wałek do czyszczenia ubrań. I będzie na pewno o wiele, o wiele taniej niż to. I teraz tutaj mycie płyt winylowych. Proszę bardzo, pięć złotych za sztukę pewno. Myjemy z pomocą profesjonalnej myjki marki ProJet.
No, czyli pięć złotych od, od tej, od winyla. Ok, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Cześć!